Krótki blok z serii Wiesz co? H dwa O. Tablica początkowa to rysunek uśmiechniętej kobiety myślącej o oszczędzaniu wody oraz niebieski napis z czerwonym sercem. Woda, używaj, nie zużywaj. Odcinek czwarty. O co chodzi z tymi minerałami w wodzie? Następnie rysunek młodego sportowca ze szklanką w ręku oraz niebieski napis z czerwonym sercem. Woda kranówka doda zdrówka.
Odkręćcie kran i napijcie się wody. Gotowi? Przekonajcie się, że warto robić to dla cennych minerałów. Cześć! Nazywam się Grzegorz Podolski i jestem specjalistą do spraw bezpieczeństwa zdrowotnego wody w firmie AquaNet. Zapraszam Was na kolejny odcinek vloga Wiesz co? H dwa O. Dziś dowiemy się, o co tak naprawdę chodzi z tymi minerałami w wodzie. Zaciekawieni? No to zapraszam. Kranówka jest dobra, bo jest twarda, a to oznacza, że zawiera mnóstwo dobroczynnych minerałów. Już wyjaśniam. Twardość wody to po prostu minerały, minerały i jeszcze raz minerały. Głównie wapń oraz magnez, a w mniejszym stopniu także potas, mangan i glin. No dobrze, jednak bardzo często wybieramy butelkowaną wodę mineralną ze sklepu. A przecież wystarczy przeczytać tylko etykietę, żeby przekonać się o tym, że zawiera ona dokładnie te same składniki co kranówka. Jak to możliwe? Zmineralizowaną wodę pitną czerpie się z ujęć głębinowych za pomocą specjalnych pomp. Zanim trafi do naszych kranów, przechodzi przez proces uzdatniania, który usuwa zanieczyszczenia takie jak piasek czy muł. Wodę trzeba też napowietrzyć i oczyścić z groźnych mikroorganizmów. A to wszystko bez straty cennych minerałów, magnezu i wapnia. Co ciekawe, gotując wodę pozbywamy się większości minerałów, które ukryte są właśnie w kamieniu osadzającym się na dnie czajnika. A to niespodzianka. Zawarte w wodzie jony magnezu i wapnia rzeczywiście mogą stać się uciążliwe przy codziennym użytkowaniu sprzętów domowych. Podczas gotowania wody minerały ulegają przekształceniu i osadzają na ściankach w postaci białego osadu. Ale chwila, przecież człowiek to nie czajnik, a kamień nie jest szkodliwy dla naszych organizmów. Pijmy więc kranówkę, bo magnez i wapń to duet idealny, który bardzo dobrze wpływa na zdrowie. Im więcej minerałów, tym lepiej. To co? Jak woda, to tylko twarda, niegotowana. Woda kranówka doda zdrówka. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!